Cześć Wam. Mamy niedzielę 27 kwietnia. Przyszliśmy do sadu czereśniowego obejrzeć straty po przymrozkach. No i jesteśmy przy jednej z odmian czereśni. Widzimy, że już trochę dostało mrozem. Jesteśmy przy najwcześniejszej odmianie czereśni w moim sadzie. Jest to odmiana Narana. I jak ona już kwitła podczas poprzednich przymrozków i jak widać, już wtedy dosyć mocno ucierpiała. No i teraz też jej ten mróz nie pomógł, ale co nas nie zabije, to nas wzmocni. Coś może się zje tych czereśni w tym roku. I tutaj mamy jeszcze inną odmianę czereśni. I tu jest fajny przykład tego, co się stało po tym przymrozku. Tu jeszcze jesteśmy przy następnej odmianie. I tu też widać już spore uszkodzenie, no bo już zmieniły barwę czereśni po przymrozku na taką brązowawą lub czarną. A tu mamy odmianę, która już kończy kwitnąć. Jest to jedna z późniejszych, właściwie z najpóźniejszych odmian w moim sadzie. No i ta ostatnia odmiana kwitnąca w tym moim sadzie również ucierpiała. Ucierpiały kwiaty. Właściwie już częściowo zawiązki. Ona już praktycznie przekwita, no ale zawiązki są przebarwione i z czereśniami może być ciężkawo w tym roku.